Goodbye, baby. Yes, I'm going. Uh, yes, I'm going. Goodbye, baby. Yes, I'm going. Uh, yes, I'm going.
Witam serdecznie, z tej strony ikul, a to trzeci odcinek serii Patapon trzy. Dzisiaj odwiedzimy sobie pole Gniewnych Olbrzymów, czyli pierwszą lokację e, no, z questów właśnie fabularnych tej gry. Oczywiście ekwipunku już nie muszę zmieniać, jako że zrobiłem to w poprzednim odcinku. No i jedyne co zostaje to odpowiednie wystukiwanie komend. No w celu w zasadzie przejścia tej planszy, bo no to jest nasz cel, jeśli chodzi o tą misję. Przedostać się przez um, właśnie te pole gniewnych olbrzymów. E, właśnie jak wyglądają te olbrzymy, to zaraz zobaczycie. Przyznam, że są to dosyć ciężcy przeciwnicy na początek, ponieważ dosyć dużo zabierają i trzeba naprawdę wyczuć ich ataki. W zasadzie już troszeczkę się rozgrałem w tę grę. E, rozegrałem, no... Aczkolwiek dalej robię błędy, czyli jak widzicie podpalam sobie krzaki, w które w zasadzie moje patapony same wpadają, tym samym się podpalając, jednakże no, nie wiem czy mówiłem czy nie, jeśli nie mówiłem to e, powiem w tym odcinku, że ogień, właśnie broń ognista to jest broń obusieczna, czyli może ranić zarówno patapony wroga, e, znaczy no, za, zarówno wroga jak i nasze patapony, więc tutaj naprawdę trzeba uważać. Szczerze, bardzo mi się muzyka podobała w tej planszy. Zresztą ogólnie patapony mają bardzo fajną muzykę. I fajnie, naprawdę fajnie się to przechodzi, tak, słuchając tego wszystkiego. Okej, tutaj mamy pierwszego olbrzyma. Olbrzymy posiadają dwa rodzaje ataków, w zasadzie trzy. Pierwszym rodzajem ataku jest rzucanie kamieniami, bądź, jak teraz właśnie zauważyliście, rzucanie skrzyniami. Ponieważ cyklopy, tudzież olbrzymy, e, mają no, niewielką szansę, że zamiast kamienia po prostu podniosą z ziemi skrzynię i I tu trzeba właśnie e, czasem zważać na to, chociaż lepiej właśnie w, w tym momencie użyć e, komendy e, ponpata ponpata, czyli komendy odwrotu. Ok, kolejna drewniana skrzynia, mam nadzieję, że coś fajnego z niej wypadnie. Nie no, jak tak słyszę te śpiewające patapony, to aż mi się po prostu, może nie tyle, że odechcewa, odechciewa mi się mówić podczas gameplayu, co po prostu same słuchanie tej pieśni, jak tu, jak tu patapony właśnie wykrzykują, śpiewają, to jest fajna rzecz, fajnie się naprawdę tego słucha i czasami po prostu e, pragnę zamilknąć, aby tego posłuchać. Okej, tu jest drugi rodzaj ataku e, e, olbrzyma. Pierwszy właśnie jest rzut kamieniami, drugi to jest, e, jest to szarża i walnięcie maczugą. No i trzeci atak to jest takie po prostu przygotowanie się i walnięcie maczugą od jednego razu do ataku kilkukrotnie e, maczugą, czyli właśnie, no to już zależy tam od szczęścia, jak Cyklop zaatakuje. No jak widać, niestety Tatepon i Yaripon e, padli. Został tylko e, Yumipon, czyli łucznik. I patrzcie, co robię. Pon, pon, czeka, czeka, ładuję atak, a potem pon, pon, patapon i wtedy moja postać y, taką robi szarżę i tak podskakuje w górę, jak mogliście zauważyć. E, są to właśnie specjalne ataki, takie naładowane ataki. E, ja osobiście praktycznie cały czas tego używam. Według mnie jest to dużo lepsze niż atakowanie po prostu, no, maszowanie non-stop komenda ataku. Zresztą zobaczycie, że to samo będę robić w następnych gameplayach. Okej, co my tu mamy? W żelaznej skrzyni jest ognisty róg płomieni, dobrze. Ognisty koń, dobrze. Peleryna Odyseusza. U, to jest właśnie dla postaci, e, która używa rogu. E, pokażę wam to w następnym odcinku właśnie. Znaczy no, tak mi się wydaje. Jeśli nie w następnym, to e, no, na pewno za kilka odcinków e, pokażę wam inne postacie, właśnie tudzież patapony, które mogły się przemienić. A póki co moje e, patapony zdobyły po poziomie. Każdy z nich awansował na poziom drugi. Takie fajne pozy robią.
Okej. Nagroda ognisty łuk. Aha, czyli ognisty łuk dostałem po prostu za tą misję. Dobrze. Okej, przejdźmy do dialogu. Cóż, co my tu mamy? Tuż nas... No, tak, tuż nas zastrzelił, tak, twoja pierwsza walka poszła dobrze. To ważniaki od kościółca e, nawijam tylko o śmierci, chyba im życie zbrzydło. A któż to ten wściekłowilk? Musi oznaczać kłopoty. Brzmi, jakby był twardzielem. Niezupełnie. On jest przerażającym, mrocznym bohaterem zwanym Złokłem Wściekłowilkiem. Złokieł Wściekłowilk? Zdaje się, że to jakiś nieprzewidywalny gość. Niegodziwcy wysługują się słabymi, nie brudząc sobie przy tym rączek. Wściekłowilk to e, żałośnik, którego duszę opanował gniew, przeciwieństwo odwagi. Rozumiem. E, więc nawet wśród naszych wrogów zdarzają się bohaterzy, czyli właśnie tacy jak mój bohater. Ten Wściekłowilk to zdaje się prawdziwy świrus. Okej, czyli jak możecie teraz zobaczyć, no, przeczytać, e, naszymi przeciwnikami będą także bohaterowie. Tak jak mój właśnie ten e, Tateraza jest bohaterem Pataponów, tak samo i właśnie nasi przeciwnicy też mają swoich bohaterów. Jest ich kilku, no i w zasadzie z czasem przedstawię każdego. Okay, co my tu mamy? No, nic ciekawego, nowego. Tu jeszcze są takie umiejętności klasowe, które nasze postacie będą zdobywać w momencie, gdy będziemy ich używać. Z czasem zdobędę te umiejętności i wam to wszystko pokażę. Okej. Myślę, że dzisiaj to by było na tyle. Ja jestem Ikulpon i się z wami żegnam. Zapraszam was na następny odcinek serii Patapon trzy. Trzymajcie się.